Farma, którą Wam przedstawię, wysyła jeden strumień energii na dwadzieścia minut, czyli jedną minecraftową dobę. A wszystko to jest oparte na detektorze światła dziennego. Gdy nastaje dzień, detektor światła dziennego uruchamia mechanizm, który aktywuje pistony raz na dwadzieścia minut, przez co trzcina cukrowa jest wrzucana do wody, a później do lejków. Trzcinę cukrową można odebrać w skrzynce. Teraz pokażę Wam, jak zbudować taki mechanizm. Tak więc zaczynajmy. Na początku musimy postawić detektor światła dziennego, a od niego poprowadzić kilka redstone'a. Teraz musimy zbudować całe serce naszego mechanizmu. Stawiamy dwa klocki z jednym odstępem. W tym odstępie stawiamy redstone repeater i ustawiamy go na najdłuższą przerwę. Teraz stawiamy czerwone pochodnie. W taki sposób. I łączymy je redstone'em. Teraz od tej czerwonej pochodni prowadzimy redstone już do naszych tłoków. Nasz mechanizm jest już gotowy. Teraz sprawdźmy, czy działa. Jak widać, w nocy nic się nie dzieje. A gdy nastaje dzień, tłoki są uruchomione i trzcina wylatuje. Warto też dodać drugi rząd tłoków, który uniemożliwia spadanie trzciny na blok, na który jest posadzona. Ale również warto dodać ścianę, która uniemożliwia wypadnięcie zbyt daleko naszej trzciny cukrowej. To by było na tyle w tym poradniku. Zapraszam Was po więcej na mój kanał. Teraz się żegnam. Cześć!